Konferencja poświęcona jest bocheńskim przedsiębiorcom. W konferencji wezmą udział Krzysztof Nowak, radny województwa małopolskiego, przewodniczący Platformy Obywatelskiej w powiecie bocheńskim, pani Maria Paruzel, pani Irmina Widła i pan Wojciech Pietras. Oddaję głos koledze Krzysztofowi Nowakowi.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, są takie czasy, kiedy mieszkańcy miasto Bochnia żyje z zasobności lokalnych przedsiębiorców, przedsiębiorców bocheńskich. Mieszkańcy Bochni dzięki przedsiębiorcom mają utrzymane miejsca pracy, mają nowe miejsca pracy. Natomiast miasto żyje z podatków pobieranych od przedsiębiorców. Dzięki tym podatkom może finansować remont szkół, placówek oświatowych, budować nowe przedszkola, dokonywać inwestycje na terenie miasta Bochnia. Ale są też trudne czasy. Trudne czasy jak dzisiejsza pandemia COVID, która powoduje wiele bolączek dla lokalnych przedsiębiorców. Przedsiębiorcy zmuszeni są ustawą covidowską, niektórzy, niektóre grupy przedsiębiorców do zamknięcia swojej działalności, bądź też taką działalność mają ograniczoną. Dlatego zdecydowaliśmy się jako Koalicja Obywatelska przedstawić dwa projekty uchwał. I te projekty uchwał wynikają z ustawy z dnia drugiego marca o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID. Pierwsza uchwała dotyczy zwolnień w podatku od nieruchomości dla niektórych grup przedsiębiorców. To oczywiście wymieniliśmy takie najistotniejsze grupy przedsiębiorców związane z restauracjami, związane z, z hotelarstwem, z klubami fitness, zakładami fryzjerskimi, zakładami tatuaży. I ten projekt uchwały to jest pierwszy i on dotyczy zwolnienia w podatku od nieruchomości za okres od pierwszego stycznia tego roku do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I drugi projekt uchwały dotyczy zwolnienia z opłaty za korzystanie zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych. Dzisiaj sytuacja jest taka, że restauracje mają oczywiście koncesje, ale mimo ograniczonej działalności bądź zamknięcia niektórych restauracji, takie opłaty muszą dokonywać. Jak Państwo pewnie wiecie, podobne uchwały były wdrażane w innych miastach, chociażby ostatnio w zakresie opłaty alkoholowej w Krakowie, w Tarnowie, w zakresie podatku od nieruchomości również opłaty alkoholowej. Także nie jest to inicjatywa, która, którą dzisiaj przedstawiamy, dotyczy tylko i wyłącznie miasta Bochni, ale te inicjatywy miały miejsce na terenie miast Małopolski. I teraz oddam głos koledze Wojciechowi, który przedstawi, w jaki sposób te projekty uchwał chcemy przedłożyć na obrady Rady Miasta Bochnia.
Tak, aby tutaj pomóc przedsiębiorcom w takich trudnych sytuacjach pandemii, Koalicja Obywatelska tutaj z powiatu i Bochni postanowiła tutaj przekuć to, co mówimy, na odpowiednie czyny. I dzisiaj pragniemy tutaj poinformować przewodniczącego Rady Miasta, że Koalicja Obywatelska stworzyła Komitet Koalicji Obywatelskiej na rzecz przedsiębiorców tego miasta, który wdroży odpowiednie procedury, aby tutaj uchwały, o których wspomniał kolega Krzysiek, zostały pozytywnie zaopiniowane. Dzisiaj poinformujemy, że komitet, którego ja jestem pełnomocnikiem, a tutaj zastępcą jest pani Maria Paruzel, został utworzony. Oczywiście daje nam na to możliwość uchwała Rady Miasta podjęta dwudziestego siódmego września dwa tysiące osiemnastego roku, która umożliwia tutaj taką inicjatywę obywatelską. Będziemy musieli mieć wsparcie tutaj komitetu, tutaj składającego się z pięciu osób, które są tutaj wyszczególnione i mają czynne prawo wyborcze na terenie miasta Bochni. Musimy mieć też oczywiście wsparcie trzystu mieszkańców Bochni, mających także czynne prawo wyborcze na terenie miasta. Więc dzisiaj informujemy przewodniczącego Rady Miasta o fakcie powołania komitetu. Przedłożymy projekty uchwał do zaopiniowania, które właśnie mają na celu zwolnienie z podatku od nieruchomości i z podatku od tutaj płacenia tutaj koncesji alkoholowej przedsiębiorstwa, które tego nie mogą realizować od dwudziestego siódmego października. I będziemy czekać na pozytywne zaopiniowanie uchwały, naszych uchwał, na które tak naprawdę Rada Miasta ma maksymalnie trzy miesiące. Oczywiście też działając pod tym względem, aby zyskać poparcie trzystu mieszkańców dla wymienionego wcześniej przeze mnie projektu. Jeżeli te uchwały zostaną zaopiniowane pozytywnie, myślimy, że Rada Miasta Bochni zachowa się na tyle poważnie, jak wcześniej tutaj Rady Miast, tutaj, które wspierają przedsiębiorczość lokalną, postąpiły i tutaj pozwoli dzięki zwolnieniu z podatków ułatwić sytuację finansową pod względem płynności finansowej i poziomu osiągalnego zysku bocheńskich przedsiębiorców na terenie miasta, którzy w czasie pandemii mają trudną sytuację i tak naprawdę nie widać końca tego procesu właśnie, który Na skutek braku klientów w lokalach gastronomicznych powoduje ogromne straty we wspomnianych wcześniej przedsiębiorstwach.
Dziękuję. Szanowni Państwo, apelujemy z tego miejsca do pana burmistrza, apelujemy do radnych miasta Bochnia, że pomimo rozpoczęcia przez nas inicjatywy uchwałodawczej na podstawie uchwały, która umożliwia złożenie przez nas stosownych projektów uchwał i zebrania minimum trzystu podpisów wśród mieszkańców, którzy, tak jak powiedział Wojtek, dysponują czynnym, biernym prawem wyborczym na terenie miasta Bochni. Apelujemy, żeby pan burmistrz i radni miasta Bochni nie czekali na to, kiedy zbierzemy podpisy, jak szybko, ale żeby już, ponieważ przedsiębiorcy nie mogą czekać na pomoc zbyt długo, ponieważ jesteśmy winni im naszą pomoc, by te projekty uchwał, które dzisiaj również przekażemy, one natychmiast znalazły się na obradach Rady Miasta, żeby były procedowane i żeby przegłosowane były ponad podziałami. Jeżeli oczywiście nie będzie takiej działa, takiego działania ponad podziałami, no to oczywiście będziemy zmuszeni wypełnić tą procedurę, która wynika z uchwały. Podpisy zbierzemy jak najszybciej, oczywiście mając świadomość tego, że jest pewien rygor sanitarny i nie będziemy mogli tego zbierać tak jakby, jak było to wcześniej, tak, w okresach sprzed pandemii, czyli z zachowaniem reżimu sanitarnego. Wówczas zbierzemy te podpisy tuż po zarejestrowaniu komitetu, który się nazywa Koalicja Obywatelska na Rzecz Lokalnych Przedsiębiorców, i złożymy te projekty wraz z podpisami i wtedy Rada Miasta będzie musiała te projekty uchwał procedować. Ale prosimy i apelujemy do pana burmistrza i radnych o działanie ponad podziałami i wykorzystanie tych projektów uchwał i przegłosowanie ich dla dobra lokalnych przedsiębiorców. Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania? O, bardzo proszę.
Tak, mam dwa pytania. E, Po pierwsze, e, kto jest w składzie tego komitetu?
Już tutaj przedstawi.
Ja jestem pełnomocnikiem tego komitetu, zastępcą tutaj pełnomocnika komitetu jest pani Maria Paruzel, a tutaj w skład komitetu wchodzą osoby zameldowane na terenie Bochni i tutaj też posiadające oczywiście czynne wyborcze prawo. Mam tutaj listę ośmiu tych osób. Tutaj oczywiście tak, ja i pani Maria też jesteśmy członkami tego komitetu, tak aby nie być tylko i wyłącznie pełnomocnikami, ale także tworzyć jego gremium.
Uchwała mówi o pięciu osobach minimum.
Jasne. Drugie pytanie, czy Państwo macie policzone jakoś, e, jak te e, realizacja tych uchwał e, przyczyniłaby się do kwestii finansowych, to znaczy ile po prostu e, miasto na tym straci?
Znaczy ja mam świadomość tego, że każda uchwała w zakresie zwolnień w podatku od nieruchomości, w zakresie zrezygnowania z pobierania opłaty za opłaty alkoholowej, to jest zawsze uszczerbek finansowy dla każdego samorządu. Ale to, co powiedziałem na samym początku, kiedy jest dobrze, to żyjemy z przedsiębiorców, tak, którzy dają miejsca pracy i dzięki ich podatkom możemy coś fajnego robić w Bochni. To jest trudny czas i wydaje mi się, że w takim okresie, jakim jesteśmy, związanym z pandemią, Pomoc przedsiębiorcom się należy i uważamy, że to jest też dobry sygnał dla tych przedsiębiorców, którzy może planują inwestować w Bochni, że Bochnia jest otwarta na sprawy przedsiębiorców, że fajnie jest tutaj inwestować, że nie wtedy, kiedy jest dobrze, hołubimy przedsiębiorców, ale kiedy jest źle, to staramy się im pomóc.
Miasto straci jeszcze więcej, gdy te firmy po prostu zbankrutują i przestaną istnieć, bo wtedy nie będzie w ogóle płatników podatków, więc ciężko tutaj tak naprawdę uznać te pieniądze, z których zwolni miasto przedsiębiorców, za pieniądze stracone. Ja uważam, że będą to pieniądze dobrze zainwestowane w ich rozwój i, i tak naprawdę możliwość przetrwania w tak trudnej sytuacji.
A jakieś konkrety? Ile na przykład wynosi taka koncesja na miesiąc? Czy tam od, od punktu?
Czy tak, no, jeżeli chodzi o koncesję opłatę alkoholową, to jest kilkaset złotych rocznie. To nie są duże kwoty, ale chodzi o symboliczne zachowanie ze strony burmistrza, ze strony radnych. Prawda? W zakresie podatku od nieruchomości są to pewnie większe kwoty, ale tak powiedziałem, to jest obowiązek nasz, tak, jako polityków, żeby pomagać przedsiębiorcom w trudnych czasach związanych z pandemią. Stąd te dwa projekty uchwał w zakresie zwolnienia przedmiotowego w zakresie podatku od nieruchomości i opłaty alkoholowej.
Na, na jedną restaurację to są koszty około rocznie e, po prostu koncesji alkoholowej rzędu trzech czterech tysięcy złotych, więc e, jeżeli na przykład w zwolnieniu e, e, tutaj zostaną poddane e, restauracje w liczbie dwudziestu, trzydziestu czy czterdziestu, no to to jest łatwy rachunek, że to nie będą jakieś wielkie kwoty dla miasta w porównaniu z, z jego budżetem, natomiast dla przedsiębiorców w tak trudnej sytuacji liczy się każda złotówka.
No właśnie, powiedzmy, dlaczego ta pomoc jest dla przedsiębiorców potrzebna?
No dlatego, że dzisiaj tak naprawdę to nie z ich winy i nie z błędów wynikających z ich zarządzania. Sytuacja jest dla nich bardzo ciężka, spowodowana też tak naprawdę trochę chaosem, które wprowadzają władze centralne, bo przecież wiemy doskonale, że mamy lockout zrobiony czwarty raz. Po czwarty raz są zamknięte galerie handlowe, restauracje, hotele i pod tym względem klienci, którzy są chyba najważniejsi w tym łańcuchu tutaj ekonomicznym, są zdezorientowani. Tak naprawdę oni już powoli tracą kontakt z tym, kiedy te przedsiębiorstwa funkcjonują i kiedy te przedsiębiorstwa działają, więc tak naprawdę na dłuższą metę to są ogromne szkody wyrządzone dla tych firm i to, o co my prosimy, to jest tylko i wyłącznie taka pomoc dość krótkookresowa, natomiast żeby na dłuższą metę pomóc tym firmom, będą tutaj musiały zaistnieć kompleksowe plany pomocy, które tak naprawdę jeszcze nie wystąpiły w Polsce, bo ciężko nazwać tarczę antykryzysową takim kompleksowym planem pomocy, jeżeli ona nie dotyczyła wszystkich firm.
No właśnie, a tak na przykładzie możemy powiedzieć, ile to jest miesięcy przestoju i jakie to są e, koszty e, poniesione przez pracodawców?
Tak naprawdę straty rzędu tak naprawdę W całej Polsce są to utracone przychody w wysokości wielu miliardów złotych.
Straty.
To widać po ubytku V A T u, jaki się dokonuje w budżecie państwa. Więc jeżeli tego V A T u jest znacznie mniej, wiadomo, że na tym cierpi branża usług, a domyślamy się, że są to hotele i restauracje, więc z tego tytułu wiemy doskonale, że jeżeli są ubytki V A T u rzędu kilkadziesięciu miliardów złotych, no to przychody tych firm musiały spaść jeszcze drastyczniej, więc tak naprawdę pewnie premier i ministrowie mają dokładne wyliczenie na ten temat, ale można powiedzieć, że no, taka sytuacja ma miejsce po raz pierwszy, gdy w Polsce po upadku systemu komunistycznego istnieje gospodarka wolnorynkowa i dlatego działania władz muszą być szybkie i skuteczne. Natomiast my je uważamy za spóźnione, a tutaj na, na przykładzie Bochni za bardzo spóźnione. No ciężko mówić w ogóle tutaj o spóźnieniu, bo zostały, nie, nie zostały w ogóle wdrożone.
Jak wiele podmiotów przewidujecie Państwo, że mogłoby skorzystać z takiej pomocy strony miasta?
Znaczy, my oczekujemy, że jeżeli projekty uchwał, które dzisiaj przedstawiliśmy, będą przeprowadzone przez Radę Miasta, no to one będą dotyczyć kilkuset podmiotów, lokalnych przedsiębiorców na terenie Bochni, ale też to jest prośba i apel wtedy do burmistrza o akcję informacyjną, do Państwa jako mediów lokalnych, żeby to odpowiednio nagłośnić i przekazać przedsiębiorcom. My też to będziemy robić już od dzisiaj, że będzie taka możliwość, jeżeli to zostanie przeprowadzone przez Radę Miasta, że będą mogli skorzystać z pomocy.
A jaka jest